Siema widzowie, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku, w którym przedstawię Wam Federico Chiesę w pigułce, ponieważ tak wybraliście w komentarzach pod ostatnim odcinkiem z tej oto serii, więc mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Jeżeli tak, strzelcie oczywiście łapeczkę w górę. No i koniecznie też zasubskrybujcie mój kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby żadne nowe filmy Was nie ominęły. A właśnie w wakacje jest okres daily, czyli robię filmy codziennie, a filmy są naprawdę bardzo ciekawe i można się z nich wiele dowiedzieć, więc polecam subskrybować kanał z dzwoneczkiem. Nie zapomnijcie jeszcze o tym, żeby napisać komentarz na temat filmu, a ja już Wam nie przedłużam, no i życzę miłego oglądania. dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w Genui przyszedł na świat Federico Chiesa. Skrzydłowy dorastał we Florencji, we Włoszech. Federico w piłkę nożną grać zaczął, mając dwa latka, kiedy to nauczył się chodzić. Włoch pochodził z rodziny, która wręcz oddychała futbolem. Rodzice Federico kazali mu zapisać się do lokalnego klubu znajdującego się we Florencji, bardzo blisko ich rodzinnego domu, gdy Federico miał pięć lat. Podczas gry w małym klubie rodzice Federica sprawili, że zaczął zdobywać edukację w International School of Florence. Jest ona jedną z najstarszych międzynarodowych szkół w Europie. Rozwój miał zapewnić mu wspaniałą przyszłość. Federico dobrze się uczył, a znacznie później studiował nauki o sporcie na poziomie uniwersyteckim. Federico był szybki, silny i ambitny. Po znaczących występach w składzie Fiorentiny do lat dziewiętnastu przez dwa sezony Federico zdobył swój pierwszy profesjonalny kontrakt z klubem w lutym dwa tysiące szesnastego roku. Potem trochę walczył, żeby znaleźć oparcie i tożsamość. W następnym roku, a konkretnie w styczniu dwa tysiące siedemnastego roku, Federico odnalazł stabilność i uzyskał przedłużenie kontraktu. Tata Federico, Enrico Chiesa, również był zawodowym piłkarzem. Zaczął grać w piłkę w amatorskim klubie Ponte Decimo i podpisał swój pierwszy profesjonalny kontrakt z Sampdorią w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Enrico spędził następne dwie dekady swojej kariery grając dla najlepszych włoskich zespołów, w tym Parmy, Fiorentiny oraz Lazio. Karierę zakończył w roku dwa tysiące dziesiątym. Chiesa ma siostrę Adrianę i brata Lorenzo. Zainteresowania i hobby skrzydłowego obejmują nauka, granie w gry typu FIFA i spędzanie czasu z rodziną i przyjaciółmi. Federico Chiesa wraz z reprezentacją Włoch pojechał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na Euro dwa tysiące dwadzieścia, które koniec końców, e, Włosi wygrali, a Chiesa był kluczowym zawodnikiem tej reprezentacji. No i to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Widzimy się już jutro w kolejnym materiale. Trzymajcie się i do jutra. Cześć!